Cześć wszystkim, tu Na Bogato przez Świat. Dzięki, że oglądacie. E, troszkę nas nie było, nie było nas koło tygodnia, ponad tydzień już, prawie dwa tygodnie.
Prawie dwa.
E, I e, niestety byliśmy strasznie zajęci, także, także mamy dłuższą przerwę w nagrywaniu. Mamy już przygotowane dla Was e, dwa fajne odcinki, są już praktycznie złożone, ale jednak premierę opóźniliśmy. Dlaczego? Dlatego, że jak wszyscy wiecie, w dużej części Polski dzieje się obecnie tragedia. My oglądamy to, co się dzieje od, od paru dni i, i po prostu ach, nie możemy aż uwierzyć w, w tą tragedię i katastrofę, która znowu spotkała, spotkała południowy zachód Polski. I zastanawialiśmy się, jak, jak możemy pomóc. Wiadomo, możemy zrobić jakieś tam wpłaty. Sylwia uwielbia wpłaty na różne zbiórki, akcje charytatywne, także ona jest, jest, jest tą dobrą, tym dobrym aniołem, który, który bardzo często coś gdzieś wpłaca. Ale pomyśleliśmy sobie, że wy też możecie pomóc i możecie, e, możecie pomóc e, i, i dokonać wpłaty, czy pomóc tym ludziom za pomocą po prostu oglądania YouTube'a, bez wpłat własnych. Niektórzy z nas nie mają funduszy, nie mają dodatkowych pieniążków, a chcieliby pomóc, więc co my wymyśliliśmy? Wymyśliliśmy, że z paru reklam na tym dzisiejszym bardzo krótkim odcinku wszystko, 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 co YouTube nam wypłaci, czy by to nie było dziesięć złotych, czy by to nie było sto złotych, czy to nie byłoby pięćset złotych. Nie sądzę, że będzie więcej, bo jesteśmy nowym kanałem, ale wszystko jedno. To będzie wasza pomoc dla powodzian i, i, i my te fundusze przekażemy i w kolejnych, powiedzmy za tydzień, za dwa tygodnie pokażemy, ile to, ile ten odcinek zarobił, ile przekazaliśmy, dołożymy coś od siebie i mam nadzieję, że odbierzecie to pozytywnie, bo chcemy, żebyście mieli szansę pomóc te osoby, które nie mają funduszy na pomoc, a chcą, chcą coś zrobić dla tych, dla tych biednych ludzi.
Dokładnie tak. Także zastanawialiśmy się, tak Gerard już wszystko w zasadzie opowiedział, ale zastanawialiśmy się od, od dwóch, trzech dni, jak możemy pomóc tutaj, wesprzeć taką akcję. Ja tutaj już gdzieś tam cegiełkę swoją dołożyłam do jednej ze zbiórek, dużych zbiórek organizowanych przez pomagam kropka p l. Słuchajcie, tutaj jeszcze taka przestroga dla Was. Wiem, że powstało mnóstwo jakichś takich mniejszych zbiórek. Ja nie mówię, że te zbiórki, które są mniejsze, to nie są zbiórki legalne, bądź ktoś chce Was oszukać, ale niestety tak się bardzo często dzieje, że ludzie wykorzystują tragedię ludzką po to, żeby samemu się gdzieś tam wzbogacić i sobie pomóc. Jak ktoś ogląda telewizję, wie, że czegoś takiego bardzo dużo jest teraz, więc zanim wesprzemy jakąkolwiek akcję charytatywną, i mówię tutaj o wpłatach pieniędzy, Dwa razy, pięć razy sprawdźcie, czy to jest rzeczywiście źródło takiej e, legalne jakby, na które pieniądze rzeczywiście trafią do tych os- osób, które tych pieniędzy potrzebują. Także tutaj przestroga dla Was. W komentarzach, a w zasadzie w opisie tego filmiku wrzucimy e, kilka takich jeszcze zbiórek, e, które wiemy, że są zbiórkami największymi, legalnymi, na które jeżeli oprócz oczywiście oglądania tego filmiku możecie wpłacić e, pieniądze i wiemy, że te pieniądze właśnie trafią do osób, do których trafić one powinny.
Największe takie. Mhm.
Także to, słuchajcie, jest taki pomysł z naszej strony. Nie wiedzieliśmy, czy to w ogóle będzie miało jakikolwiek odzew. Tak jak Gerard wspominał, jesteśmy małym kanałem, jesteśmy nowym kanałem, więc może akurat nie będzie to na, taka pomoc na taką skalę, jakiej byśmy oczekiwali, ale warto próbować, bo słuchajcie, no moim zdaniem w tym momencie każda pomoc dla tych osób się liczy. Nie możemy fizycznie być tam na miejscu, gdzieś pomagać, natomiast tutaj wielki ukłon w stronę Gerarda Brata, który właśnie jest na miejscu pod Wrocławiem, w tym momencie chyba w Oławie, em, i pomaga, e, i pomaga tam po prostu w, w jakikolwiek sposób może, także
W Oławie. Pozdrowienia dla Konrada, tak.
tak.
Dzielny e, żołnierz WOT-u, który, e, który tam, tam działa na miejscu i, e, i pomaga fizycznie, e, nie spali całą noc praktycznie i, e, no i zabezpieczają ten teren, tak?
No i robią co mogą.
A, a wracając do, do tych oszustów, tak, oczywiście jest to, jest to karygodne, niestety znajdę, zna, są takie osoby. Nie jest ich dużo, ale są. Tak samo szabrownicy, których oglądamy w telewizji, czy, czy, czy jacyś złodzieje, czy wykorzystywanie, czy ostatnio widziałem kogoś, kto sprzedawał worki na piasek za sporo zawyżone pieniądze, bo ja nie rozumiem, ja rozumiem, że można sprzedawać, po prostu mieć i, i nie móc ich oddać za darmo, ale no, robienie na tym biznesu zło. Zło, kochani.
Dokładnie tak. Dlatego stwierdziliśmy, że ze względu na to, że nie możemy fizycznie być na miejscu i w jakikolwiek sposób pomagać, e, wiadomo, dołożyliśmy tą cegiełkę e, finansową, no i stwierdziliśmy, że spróbujemy, spróbujemy w ten sposób właśnie tym odcinkiem. E, wiadomo, nie jesteśmy telewizją, e, słuchajcie, która może zgromadzić ogromne środki, ale zawsze jakaś tam cegiełka będzie do tego dołożona i tak jak wspominaliśmy w następnym odcinku, po prostu pokażemy Wam, nagramy z, jakby z naszej perspektywy wypłaty tych pieniędzy właśnie, które będziemy w stanie nazbierać z tego odcinka i po prostu Wam pokażemy, jak zrobiliśmy, dokonaliśmy tej płatności, żeby też było potwierdzenie, bo nie chcemy, żeby, wiecie, później jakieś komentarze się pojawiły, że, że nie trafiło to tam, gdzie potrzeba, także będzie wpłata dokonana na jedną z największych tych takich zrzutek typu właśnie zrzutka kropka p l czy pomagam kropka p l będą przekazane te pieniądze, żeby mogły trafić do osób najbardziej tego potrzebujących.
O, pewnie.
Także oglądajcie, słuchajcie, puszczajcie to dalej, jeżeli możecie.
Do im większej liczby osób ten filmik trafi, tym lepiej, tym więcej, mamy nadzieję, pieniędzy uzbieramy, ale ile by to nie było, e, uważam, że i tak to bardzo pomoże. Także dziękujemy Wam za oglądanie, pozdrawiamy i do zobaczenia w następnych odcinkach, już mam nadzieję bardziej takich pozytywnych i związanych z innym tematem.
Także pomóżcie, oglądnijcie tą reklamę, która za sekundę się pojawi i z tej reklamy malutką cegiełeczkę sobie dołożycie, polećcie ten filmik innym i jakoś tam wspólnie dobijemy do, do jakichś tam kwot. Nie mamy pojęcia, jaki to będzie miało zasięg, oby jak największy, a my od siebie dołożymy ile możemy prywatnie.
Dokładnie.
Pozdrowienia.
Pozdrawiamy.